Pogoda nie rozpieszcza. Witam Was wszystkich. Na kolejne dni zapowiadają burze, deszcze i nie wiadomo co jeszcze. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Zasiądź sobie wygodnie, bo dzisiaj będą opowieści dziwnej treści. Zapasz co trzeba, otwórz co trzeba, odpal co trzeba. Opowieści dziwnej treści z pierwszej ręki wieści. Jakoś na początku roku odezwał się do mnie stary znajomy. Nareszcie zakończył swój związek po x latach. Schodzili się, rozchodzili się. Nieraz mu mówiłem, nie wchodź do tej samej rzeki. No niestety, musiał dostać pokrzywami na gołe dupsko, żeby się sparzyć i wreszcie zrozumieć. No i poinformował mnie, że teraz to już jest koniec. Mówię, alleluja i do przodu. Słuchajcie, minęły 2 tygodnie, odzywa się do mnie, że poznał idealną pannę. Ideał. Mówię, gdzie, co, kiedy i po co, na co, jeszcze nie zdążyłeś odpocząć. A wiesz, znajomi mnie wyciągli, czy wyciągnęli na jakiś tam bal. Nie miałem ochoty tam iść, ale powiedzieli mi, że będzie fajna ich koleżanka, pokazali mi zdjęcia, że możemy iść jako para na ten bal z nimi. No i dałem się namówić. Mówię, no to opowiadaj. Mówi, no chyba 36 lat, o ile dobrze pamiętam. Po studiach, menadżerka jakiegoś tam działu, dyszka na łapę, mój znajomy też dosyć obrotny. No jedyny minus, no ma niestety syna w wieku 14 lat, no ale co poradzić, większość pań w jej wieku ma już jakieś potomstwo. Mówię, no tam 14 lat to już nie taki malutki, więc nie jest tak źle. Mamy pełno wspólnych tematów, o wszystkim możemy porozmawiać. Mamy wspólne zainteresowania, wspólne hobby. Mówię, jakieś haczyki? No właśnie, próbuję się doszukać, ale żadnego nie mogę znaleźć. Mówię, poczekajmy, zobaczymy. Wszystko w samych superlatywach. Mówię, aż za pięknie to wygląda, bądź ostrożny. No już nawet zaplanowaliśmy wspólny wypad w góry na weekend. Mówię, no to elegancko, miejmy nadzieję, że będzie tak pięknie do końca, jak to opisujesz. No i później jakoś nasz kontakt się urwał.
Ale jakiś czas temu nagrałem dla Was filmik, że zapoznałem pannę na spacerze. Zresztą raczej nic z tego nie będzie. Nagram dla Was o tym odcinek. Co i dlaczego, co ci Nygu znowu nie pasuje. <clears throat> Ale obejrzał mój filmik, no i się odezwał. No, słyszałem, oglądałem, piłem kawę. Opowiadaj, mówię, co tu opowiadać, za dużo nie ma co opowiadać, no po prostu zagadałem, spotkaliśmy się i chyba nic z tego więcej nie będzie, ale to w kolejnym filmiku. A czemu, a co, a jak? Mówię, a co u ciebie? No człowieku, miałem taką akcję, żebyś nie uwierzył. Mówię, no to opowiadaj, o co chodzi. To jest długa historia. Możemy się umówić jutro, to do ciebie przedzwonię, bo zadzwonił do mnie już było chyba po 23. Mówię, no dobra, no jutro, pojutrze będziesz miał czas, to przedzwoń, jestem ciekaw, co się wydarzyło, bo miało być tak pięknie i kolorowo. Następnego dnia zadzwonił, mówi, masz czas? Mówię, mam czas, leżę na kanapie, był już wieczór, mówię, opowiadaj. Mówi, człowieku, w życiu bym nie uwierzył, że coś takiego mnie spotka. Mówię, zapowiada się <laughs> ciekawie. Mówię, no to nawijaj. No słuchaj, byliśmy na tym weekendzie w górach. No i później przed Wielkanocą zaczęły się jaja. Menadżerka dobrze zarabiała. Mieszkanie, co prawda na raty. Dyszka, syn na utrzymaniu. No i co się okazało, że miała przed nim jakiegoś tam facia, który nieźle zarabiał. No i namówił ją, żeby wzięła sobie samochód za prawie 100 koła na raty, a że on będzie jej te raty spłacał. No i tak też było, dopóki razem byli. Ale kiedy się z nim rozstała, bo jej coś nie pasowało, chłop przestał płacić raty za ten samochód. Czyli mieszkanie, raty, samochód, raty, utrzymanie. Młody chłopak też, wiadomo, jakieś wymagania swoje ma syn. No ale do końca udawała, że wszystko jest w porządku.
No i słuchajcie, kiedyś ten facio zadzwonił akurat w trakcie, kiedy on prowadził samochód i ona włączyła na głośno mówiący. No i tam zaczął jej płakać, że on by chciał z powrotem i to i tamto, a ona bardzo szybko przykróciła sprawę, co się mojemu kumplowi spodobało, że tak zareagowała. Chyba już sobie wszystko wyjaśniliśmy, koniec tematu. Mój kumpel zaczął u niej coraz częściej przebywać, ma też swoje mieszkanie, no ale doszło do tego, że praktycznie tam u niej cały czas był, miał tam już swoje nawet rzeczy. Więc wyszedł sam z propozycją, że będzie dokładał do mieszkania, do prądu, robił jakieś tam opłaty za rachunki. No i się dogadali tak, że w jednym tygodniu ona płaci za zakupy, za jedzenie, a w kolejnym tygodniu on robi zakupy i płaci za jedzenie, wszystko, co jest do domu potrzebne, nie? Na początku ona oczywiście nie trzeba, no co ty, jak ty sobie to wyobrażasz? No ale kanapeczki co rano były do pracy, śniadanko przygotowane, pranie zrobione. Słuchajcie, nawet jak pojechali na ten weekend, gdzieś tam łazili po górach, <clears throat> upaprał swoje skarpetki, mówi, ja sobie upiorę skarpetki, bo już nie mam kolejnej pary na zmianę. Jakoś krótko przed powrotem powieszę sobie na grzejnik, to mi wyschną, nie? Nie będziesz prał. Ale czemu nie? Bo ja ci upiorę. Słuchajcie, mówi, że była <laughs> normalnie draka przez to, że ona chce mu uprać skarpety. Mówi, no nie wierzę, mówi, no. Jak mi to opowiadał, miałem niezłą bekę. <laughs> Mówi, że jakby zobaczył, jak ona prała te skarpety, to uprała je tak, że wyglądały jak nowe. W rękach. No w sumie ideał, nie? Posprzątane, ugotowane, cimcirim na zawołanie, zadbana, fajna, wykształcona, na dobrym stanowisku, pani menadżer. Co chcieć więcej? No ale słuchajcie, później jakoś tam jej siostra miała wychodzić za mąż. Zbliżały się święta wielkanocne. No i zaczęły się jakieś, mówi, nie wiedział za bardzo, o co jej chodzi. Zaczęła strasznie zmieniać zdanie raz w jedną stronę, raz w drugą stronę. Wcześniej tego nie było. Później powiedziała, że no ale jak no, przecież tutaj przebywasz u mnie, no to w sumie ty jesz więcej niż my, zużywa się wszystkiego więcej.
No to on powiedział, no dobra, no to skoro tak, no to położył parę banknotów, mówi, no to masz tutaj więcej, w czym problem? Ona nie chce. Mówi, no to jak, no albo chcesz, albo nie chcesz, albo narzekasz, no to co, mam wziąć torbę się wyprowadzić, czy co? Słuchajcie, zaczęła robić jakieś takie akcje, których on nie mógł zrozumieć. Jakieś dąsy o nie wiadomo co, godzinę później wszystko już było w porządku. On jej powiedział, że słuchaj, no chyba sobie nie wyobrażasz, że ja będę spłacał twój samochód i że będę spłacał twoje mieszkanie. Ja mam swoje mieszkanie, mogę sobie do niego iść. No i po kilku różnych tam akcjach w końcu się wkurzył, wrócił na swoją chatę, nie? Wszystko było dobrze, już później znowu rozmawiali, mówi, no dobrze, no to ja podjadę do ciebie. Podjechał do niej, a ona zeszła z jego wszystkimi rzeczami i mówi, żeby sobie zabrał swoje rzeczy i żeby sobie szedł do siebie. Mówi, o co jej chodzi? No wszystko było już niby na dobrej drodze znowu. Także mówię wam, roller coaster non-stop, że już zaczął się w tym gubić i zastanawiać, czy to jest faktycznie jego może wina, czy jej wina, czy cały czas takie, słuchajcie, odbijanie piłeczki i robienie w głowie mętliku, nie? No i przestało mu to wszystko już powoli pasować. Zrobił się wyczulony. I tak jak wspominałem, jakoś w Wielkanoc byli zaproszeni przez jego matulę na obiad, ale ta siostra miała się tam jakoś tydzień po Wielkanocy chyba hajtać. No i ona wyszła do niego z propozycją, że słuchaj, do mojej rodziny, tam do mojej siostry przyjeżdża jakaś rodzina daleka, której dawno nie widziałam, chyba z Niemiec, czy tam na zachodzie mieszkali gdzieś. No i czy moglibyśmy tak zrobić, że ona pojedzie tam na sobotę, niedzielę, w niedzielę do południa wróci, a potem pójdą w niedzielę na ten obiad do jego matuli, nie?
Ale zauważył w międzyczasie, że tamten jej ex, który zaproponował, żeby wzięła sobie ten samochód na raty, że on będzie spłacał, że coraz częściej do niej próbuje się odezwać. I coś mu, słuchajcie, nie dawało spokoju, coś mu nie pasowało, nie? W ogóle akcja, słuchajcie, przed tymi świętami, czy coś potrzeba, żeby kupić, żebyśmy zrobili, jak będziemy szli do mojej matuli. Pytał się jej nieraz. Ona mówi, że nie, nic nie potrzeba. No trzeba by jakieś zakupy zrobić. Nie, nic nie potrzeba. Później, kilka dni przed świętami, że ty się w ogóle niczym nie interesujesz, jak ja pójdę z pustymi rękami, czy tam rękoma do twoich rodziców. No takie akcje, słuchajcie, gość po prostu mówi, no przecież się pytałem, mówi, co jest, co się dzieje, nie? No i wpadł na genialny pomysł. Przed świętami zostawił u niej w pewnym miejscu, w dużym pokoju, w salonie, pewien sprzęcik, który nagrywa dźwięk. Tak. Powiecie, nie w porządku, no ale facet już zaczął głupieć, mówi, o co tutaj chodzi, już zaczął się ze wszystkim mieszać, nie? Bo raz w tą, raz w tą. No i słuchajcie, niby przyszły te święta, ona pojechała niby do tej swojej rodziny, zadzwoniła w niedzielę, że już jest w domu, no to on mówi, dobra, to ja po ciebie przyjadę, wyszykuj się, pojedziemy do twoich rodziców. Wchodzi do niej do chaty, usiadł na chwilę, za chwileczkę, jacyś tam jej dobrzy znajomi, dzwonek do drzwi, przejeżdżali gdzieś, byli w okolicy, no i pomyśleli, że do niej zajrzą, nie? No i oni siedzą tak w czwórkę i oni nagle do niej z tekstem, że super mieliście widoki na tym weekendowym wyjeździe w górach. On tak siedzi i słucha, mówi, o co chodzi, nie? I zjarzył, że ona wcale nie była u rodziców w sobotę, w niedzielę, tak jak mówiła, w piątek niby już wyjechała do nich.
On się popatrzył i przy nich powiedział, w jakich górach ty byłaś, gdzie ty byłaś. Miałaś być przecież niby u swojej siostry, u swoich rodziców i z jakąś tam daleką rodziną, która przyjeżdża na święta. Ją aż, słuchajcie, zamurowało. No i takim jakimś tam sposobem, słuchajcie, ten sprzęt nagrywający zabrał i wyszedł z tego mieszkania od niej, zostawił ją z tymi znajomymi. Słuchajcie, ona wysyłała zdjęcia, jak jest na weekendzie, gdzieś w górach, tu, tam coś, narty, pierdy, owerdy. Nie wysyłała zdjęć, z kim tam była, ale oni byli przekonani, że ona jest z nim, z moim kumplem, więc myśleli, że oni byli razem na tym wyjeździe, no i ją w ten sposób wkopali, nie? Zawinął ten sprzęt i mówi, że jak poszedł do chaty i to odtworzył, co tam słyszał, to nagranie, to mówi, że po prostu, no, nogi zrobiły mu się z waty. Były tam różne telefony, gdzie ona z tym swoim eksem, który kupił jej niby ten samochód, umawiała się telefonicznie, co ma zabrać, jaką kurtkę ma zabrać, co ma ze sobą wziąć, o której wyjeżdżają wspólnie na ten weekend. I że on tam do niej, że no ale będziemy tam, no oczywiście, że będziemy cimcirim, nie? A oficjalnie cały czas ona była z tym moim kumplem, nie? No mówi, że nie wytrzymał po tym obiedzie, no był na tym obiedzie, pojechał do niej. Zrobił jej niezłą jazdę, słuchajcie, ale nie powiedział, że ten sprzęt u niej zostawił. Do samego końca się wszystkiego wypierała, ponieważ myślała, że on coś przypuszcza, ale nie wie nic konkretnego, nie ma na to dowodów, nie? Więc do końca szła w zaparte. No i w końcu on mówi, że przytoczył jej słowa, które słyszał na tym nagraniu.
Ona usiadła, głowę opuściła, nic nie powiedziała. On normalnie aż zagotowany. No wyobraźcie sobie być w takiej sytuacji. A ona się spojrzała na niego i powiedziała do niego, jak on był na tym mieszkaniu jej zrobić tą jazdę i to wszystko jej toczka w toczkę przytoczył, spojrzała się na niego i mówi: a czemu ty jeszcze nie jesteś rozebrany? Słuchajcie, mój kumpel zrobił takie wielkie gały. No powiedział jej parę słów do słuchu, jak się domyślacie, no i wyszedł, bo po prostu mówi, no najchętniej by jej... No i ona jeszcze do końca, słuchajcie, no bo nie wiedziała, że on ma to wszystko nagrane i to słyszał. Potem jeszcze próbowała tą sprawę, wiecie, odkręcać u znajomych, dlaczego niby się oni rozeszli i w ogóle i tak dalej. No ale potem okazało się, że ci znajomi, którzy go zapoznali z nią, chyba przestało troszkę kropi mniej, mieli jakiegoś tam dalekiego kumpla gdzieś za granicą, który od czasu do czasu odzywał się. No i on tam kiedyś coś napominał, bo zobaczył zdjęcia ich wspólne na Facebooku, coś i kiedyś coś tam napisał, że trzymaj się z daleka. No ale on to zignorował. No i zaczął się doszukiwać, kto to jest. Okazało się, że to jest dobry znajomy tych znajomych, którzy go zapoznali. No i ten jego kumpel zadzwonił do tego ziomka przy tym moim koledze. No i tamten powiedział, słuchaj, ona wszystkich robi <laughs> w bambuko. Kuchnię, którą ma na mieszkaniu, koleś do dzisiaj jeszcze spłaca. Rower, który ma za chyba 6 czy 7 koła, kupił jej koleś. Samochód wychodzi na to, że też kupił jej koleś, miał spłacać, no ale że nie chciała z nim, no to przestał płacić. No i ona liczyła, że znalazła kolejnego naiwniaka, którego owinie sobie w koło palca, ponieważ tak jak wspominałem na początku, było naprawdę sielankowo.
Ale widziała, że on nie szasta, nie dokłada się do wszystkiego, płaci rachunki, kupuje jedzenie i tak dalej. Uznał, że to wystarczy, no skoro no, co go obchodzą jakieś sprawy zaległe, że ona ma mieszkanie, że wzięła sobie samochód, no a ona ewidentnie szukała jelenia, myślała, że sobie go owinie, może z tamtymi zakończy jakieś kontakty, a że on będzie jej to wszystko many sponsorował. No i miało być tak, słuchajcie, pięknie. Trwało prawie, nie wiem, tam 3 miesiące. No i bańka mydlana pękła, wyszło szydło z wora, nie potrafiła dalej, słuchajcie, być sobą, udawać. No i jak kumpel mówił, no to co, ja mam ci to, tamto spłacać, czy co? Nie no, jak ty możesz w ogóle tak o mnie myśleć? Skąd ci się to bierze? Jak tak o mnie myślisz, to idź sobie. Hehe. Oj, powiem wam, są na tym świecie rzeczy, które się fizjologom nie śniły, jak to Ferdynand mawiał. Dobra, jadę po jakieś zakupy, przestało właśnie kropić. Pozdrawiam serdecznie.